Witajcie serdecznie. Jesteśmy na siódmym półmaratonie PKO Białystok, czy PKO BP Białystok, maraton pół, ćwierć i tak dalej. Słuchajcie, 3 dni w Białymstoku skierowane specjalnie dla sportowców, dla biegaczy. Był maraton dla dzieci, znaczy było bieganie dla dzieci. Były dwa bodajże biegi śniadaniowe, była piątka, była 20 i dzisiaj była połówka, tak zwana. Wygrali czarnoskórzy, to będziecie mieli w tym materiale wszystko, a my idziemy się zapytać naszych biegaczy, jak im się dzisiaj biegało. Ze mną jest Iwona i jest Tadeusz Tadzik Szczęściarz.
Tak, tak, zgadza się.
<laughs> Słuchajcie, połóweczka dzisiaj.
Dzisiaj tak, na spokojnie, jako majówka, piękna pogoda, bo było trochę chłodno. Ja jestem tu czwarty raz, także bardzo nam się podoba, wracamy do Białegostoku, bo warto tu przyjechać zawsze.
Ja jestem trzeci. I tu biega się najlepiej.
Tak.
Bardzo nam miło z tego powodu, jak poszło generalnie.
Dobrze, przeżyliśmy, dobiegliśmy.
Cali zdrowi.
Cali, zdrowi, szczęśliwi.
Uśmiechnięci.
Tak.
A jak warunki w Białymstoku biegowe?
Bardzo dobrze, bardzo fajna trasa, bardzo szybka trasa. Niesamowity doping, to jest zawsze najfajniejsze, muzyczny doping tu jest jeden z lepszych. Także tu przyjeżdżamy i z tego się cieszymy. Tak.
Cóż, dzięki wam bardzo. Mam nadzieję, że się jeszcze zobaczymy na następnych biegach. Ja życzę wam powodzenia i wielu kilometrów bezkontuzyjnych.
Fajnie, dzięki serdeczne.
Pozdrawiamy.
Jesteśmy z Michałem, numer 3053. Właśnie jakaś pani nam przeszła przed obiektywem, trudno. Michał, połóweczka dzisiaj, tak?
Była. Tak.
Jak ci się biegło?
Super się biegło. 6 minut życiówkę poprawiłem dzisiaj. Którą zrobiłem rok temu też w Białymstoku.
A jesteś skąd?
Z Warszawy.
I tak ci się chciało z Warszawy tutaj przyjechać?
No nie miałem nic innego do roboty w majówkę, więc przyjechałem pobiegać sobie.
Słuchaj, to jest sposób, nie masz co do roboty, możesz sobie pójść pobiegać. Michał, co ci daje bieganie?
Daje mi spokój i odstresowanie w życiu głównie. Po prostu jakaś pasja życiowa to jest.
Bo życiówka zrobiona po roku 6 minut to jednak daje kopa do życia i motywacji jakiejś.
Czyli jesteś niczym struś pędziwiatr i twoim życiowym celem jest bieganie.
Tak, powiedzmy, że coś takiego.
Dzięki ci bardzo, życzymy powodzenia na kolejnych biegach. Mam nadzieję do zobaczenia kolejnym razem w Białymstoku.
Staram się za rok być na pewno.
Super, trzymaj się, dziękujemy bardzo. Mariusz Ruszewski. Słuchaj, stary, ja ci nie znałem cię z tej strony. Widzimy się na różnego rodzaju eventach, mamy pokrewną branżę. Co cię zmusiło do biegania?
Najprościej powiedzieć 120 kg żywej wagi. Kilka lat temu już do tego dobiło. Siedzący tryb pracy, mało ruchu, odstawienie sportu. W związku z tym zdecydowałem się kilka lat temu zmienić swoje życie. No i się udało. Pierwszy w ogóle 4 lata temu, pierwszy mój start to był właśnie półmaraton w Białymstoku.
Ja żartuję, że nie wiem, co się dzieje, bo wiem, co się dzieje, bo się widzimy. Powiedz mi, jak dzisiejsza połówka?
Fajnie, fajnie. Cieszy duża ilość osób spoza Białegostoku. Podziwiają miasto, wspólne dyskusje podczas biegu. Klimat jest bardzo fajny. Pogoda, trochę wiało chwilami, ale trzeba było umiejętnie schować się gdzieś tam w tłum, w grupę i wtedy uciec z tego wiatru. Trasa różnie, raz leciutko pod górkę, raz z górki. Generalnie warunki do biegania dobre, ważne, że nie padało.
Zadowolony z siebie jesteś?
Połowicznie trochę zaczęły mnie nogi boleć, noga boleć po 13 kilometrze, ale chodzi chyba o sam udział. No, Białystok organizuje ten maraton po raz siódmy, półmaraton po raz siódmy, w związku z tym no, wypadało po majówce, po dobrym odpoczynku wystartować u siebie w Białymstoku i jakby rozpocząć sezon.
Dobra, mówisz 140, ja ważę 110.
120.
Nie, 110. <laughs> Powiedz mi, jak ja miałbym się przygotować tak, żeby zacząć na przykład biegać?
Przede wszystkim chyba trzeba byłoby najpierw od jakichś dłuższych spacerów, marszów, gdzieś leciutkie biegania, ale bez jakby przemęczania się. To można sobie krzywdę zrobić. Nasze kolana, nasze nogi nie są przyzwyczajone do tego, żeby uderzać tyle taką wagą. W związku z tym uważam, że trening i przygotowania zaczynają się tak naprawdę w kuchni. Może trzeba regularnie jeść. Ja tak robiłem, jadłem regularnie. Na początku treningi mniej obciążeniowe na kolana, czyli rower i pływanie. Waga poszła w dół, dopiero później zacząłem biegać. I dzięki temu no, jakoś daję radę. No.
Dobra, dzięki ci bardzo. Odpoczywaj. Widzimy się za czas jakiś zapewne.
Dzięki Maciek, pozdrawiam.
Byłeś pacemakerem na biegu. Powiedz, co to jest. Kim jest pacemaker?
Pacemaker jest osobą, która pomaga biegaczom dobiec w określonym czasie. Pomaga, mobilizuje, motywuje, trzyma stałe tempo i ogólnie jest dobra zabawa, bo przede wszystkim można ludziom pomóc, a na swoje życiówki, tak jakby na swój czas, to przyjdzie jeszcze odpowiednia pora i wiadomo.
Czyli dla ciebie dzisiaj nie był najważniejszy twój bieg, tylko pomaganie innym, tak? Motywowanie.
Dokładnie. Organizator na tyle jest w porządku, że pacemakerzy mają tak jakby bezpłatny start. Dostają, tak jak widać, bardzo fajne okazałe koszulki. Biegniemy ze skrzydłami, czyli jesteśmy widoczni. I naprawdę jest duża satysfakcja, jeżeli ludzie, zawodnicy, z którymi biegniesz, dziękują tobie, że mogli osiągnąć swoje wymarzone życiówki.
Super, przedstawisz nam się?
Dąbrowski Rafał.
Dzięki ci, Rafale, i życzymy powodzenia.
Dziękuję bardzo.
Numer 3, Kosma Giewa! Nowy rekord trasy, 63 minuty 40 kilka sekund. A na miejscu drugim Matthew Kosgei. I miejsce trzeci, pierwszy z Europejczyków, Mikola Jakimczuk. Doskonały. Czwarty kończy zawodnik Władysław Pramał. Jemu te czwarte miejsce z pewnością nie odpowiada.
Z nami jest Tomek, jak dzisiejsza połówka.
No, było ciężko. Zjeździłem trochę Podkarpacie i to mi się dało chyba dzisiaj w kość.
Czyli zrobiłeś sobie zbyt mocny trening przed białostockim półmaratonem.
Niby rower, a jednak tak. A jednak za ostro.
Ty oryginalnie jesteś stąd, z Białegostoku, czy nie?
Z Gdyni przyjechałem.
Z Gdyni przyjechałeś. I tak ci się chciało do Białegostoku pobiegać?
Uwielbiam to miejsce. Byłem w zeszłym roku.
Rozumiem, że za rok też będziesz.
Zobaczymy. Mam nadzieję, jak tylko zdrowie pozwoli.
A jak twój wynik dzisiejszy? Tak będę...
Godzina.
Znaczy, nie chodzi mi o cyferki, tylko jak ty czujesz? Było dobrze, średnio, słabo?
Nie jestem zadowolony. Było fajnie.
Jesteś zadowolony.
Fajna pogoda, fajne miejsce.
To jest najważniejsze. Dziękujemy bardzo i powodzenia życzę. Z nami jest Asia. Asiu, jak dzisiaj poszło?
Super, bardzo mi się podobało, super pogoda, trasa też. I kocham generalnie ten półmaraton, uważam, że białostocka atmosfera jest najlepsza.
Czyli połówka.
Połóweczka, tak, połóweczka.
A jak twój wynik?
1,41.
Zadowolona jesteś z siebie?
Tak, generalnie tak, bo słabszy był trening, ale super się biegło, naprawdę.
Bo dzisiaj wiaterek tak trochę wam chyba przeszkadzał.
Troszkę wiaterek był, ale czy ja wiem, czy tak przeszkadzał? Mi się wydaje, że było akurat.
Super. Życzę ci powodzenia i wielu sukcesów.
Dziękuję bardzo.
I chciałbym, żebyś była w pierwszej trójce na następnym półmaratonie Białymstoku.
O, dziękuję bardzo, super życzenia i dziękuję, miłego dnia.
Do zobaczenia, dzięki. Jak woda?
Zimna, zimna, ale pozytywna.
Jak się czujesz po połówce?
Bardzo dobrze, pogoda wyśmienita, po prostu bieg, organizacja po prostu rewelacja. Naprawdę tu nic nie mogę powiedzieć złego, nic, kompletnie nic. W ogóle miasto przepiękne, zachwyciło mnie naprawdę.
Bo rozumiem, nie jesteś stąd.
Nie, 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 300 kilometrów prawie stąd.
Właśnie, ja dzisiaj zadaję magiczne pytanie. Po co jechać kawał drogi do innego miasta po to, żeby pobiegać?
Nie wiem, myślałem, że tutaj znajdę odpowiedź, ale jeszcze nikt mi nie odpowiedział. <laughs> Trudno mi powiedzieć, to jest po prostu coś, co pokochałem od 3 lat i po prostu tak myślę, że do samej śmierci.
Czyli rozumiem, że w Białymstoku się jeszcze pojawisz.
Pojawię się za rok na 100%. Na 100%.
Super, życzę powodzenia. Dziękuję.
Chodzimy dalej, proszę Państwa. Strefa mety jest otwarta. Do stanowisk z jedzeniem można podejść w każdym momencie. Przechodzimy dalej w stronę katedry.
Słuchajcie, jak smakuje babka po biegu?
Rewelacyjna. Jest bardzo smaczna, pożywna. Bardzo, bardzo polecam.
Jak twój bieg dzisiejszy? Jesteś zadowolony z siebie?
Jestem zadowolony, bo siedzę tutaj z moimi dziewczynami. Dam radę rozmawiać, więc jestem zadowolony. Aczkolwiek na 19 km mnie trochę odcięło.
Który to twój półmaraton?
Trzeci.
Z Białegostoku jesteś?
Tak, jestem z Białegostoku.
Super, dziękuję. PKO Półmaraton Białystok. Dobiegł końca. W zasadzie dobiega końca. Za mną wbiegają ostatni zawodnicy, biegacze, którzy wzięli udział. Jak było? Było fajnie. Organizatorzy są zadowoleni. Uczestnicy sami są zadowoleni. Chwalą Białystok za genialny doping. Chwalą organizatorów za organizację. Z tą organizacją bywa różnie, wiadomo. Przez te 2 dni, przez kilka godzin miasto jest zakorkowane. Trudno, wydaje mi się, że to jest fajna idea, bo sport to zdrowie, także my biegniemy dalej. Widzimy się następnym razem. Maciek Berger, He&She Fotografii.